Mercedes S L, nie kabriolet. Tak, tak, taki, taki sprzyja jakimś merytorycznym wywodom, bo wiecie, zawsze kiedy jest pozbawiony, e, tego, tego elementu, powoduje, że człowiek się rozmarza i trudno jest coś powiedzieć. Więc dzisiaj Mercedes S L, nie cabrio. Postaram się składnie powiedzieć coś więcej o samochodzie, a nie tylko o kabriolecie. Póki co, chwila, napawajmy się pięknem tej formy, pięknem inżynierii, pięknem designu, pięknem wszystkiego, co związane jest z tym, jak dla mnie osobiście, magicznym modelem. Kiedyś opowiem historię tego konkretnego egzemplarza. Jest, jest bardzo wyboista i bardzo, bardzo uważam ciekawa. Został naprawdę uratowany z niebytu. Dlatego od razu uprzedzam jakikolwiek obiektywizm mój w kwestii merytorycznej, w kwestii opowiadania o samochodzie jako takim jest bardzo mało, bardzo mało prawdopodobny. Mercedes S L R sto siedem Co by o nim powiedzieć? Znaczy ja wiem, co powiedzieć, tylko jak to wszystko powiedzieć w ramach w miarę krótkiej, zwięzłej wypowiedzi. To jest, to jest tygiel niesamowitości. To jest piękna forma, która się nigdy nie zestarzała. To jest coś, co wyprzedziło swoją epokę i to jest coś, co było tak dobre, tak niesamowite, że produkowano osiemnaście lat. To bardzo długo, szczególnie w historii motoryzacji. To jest absolutnie doskonałość swoich czasów i absolutnie przedmiot, który dzisiaj może nam służyć jak każdy normalny właściwie samochód. Dzisiaj w wersji nie cabrio. Ja celowo mówię nie cabrio. Celowo nie mówię roadster. Dzisiaj mówię nie cabrio, dlatego że tylko nie cabrio pozwala przez chwilę poczuć się jak w samochodzie, o którym można mówić. W, w moim przypadku cabrio zawsze wywołuje emocje i to są emocje, które absolutnie nie pozwalają mi na to, żeby mówić o samochodzie. Jak jest cabrio, jak nie ma dachu, to ja zawsze mówię tylko cabrio, a przecież to jest samochód. W momencie, kiedy jest dach, mamy samochód regularny, normalny samochód. To jest pewna niesamowitość w dzisiejszym czasie, ale w owym absolutnie niespotykana rzecz. Zapraszam na przejażdżkę tym nie cabrio, tym roadsterem, tym pięknym klasykiem. Szanowni, jak jedzie Mercedes czterysta pięćdziesiąt S L serii pierwszej? Um, jak powiem, jakie ma dane techniczne, to, to pewnie samo to już będzie takim dosyć jakby e, ciekawie brzmiało, bo, bo do dyspozycji w tym cztero i pół litrowym ośmiocylindrowym silniku mamy dwieście dwadzieścia pięć koni, e, całkiem sporą wartość momentu, chyba dwieście siedemdziesiąt niutonometrów. A to wszystko sprzęgnięte jest z trzybiegową skrzynią automatyczną. I teraz jakbym powiedział, że to jest sprzęgnięte z automatyczną skrzynią biegów, jest ok, ale jak powiem trzybiegową, to każdy powie, halo, jak w ogóle coś takiego było? Tak, było. E, były kiedyś w Stanach i dwubiegowe skrzynie, i jednobiegowe.
W każdym razie ten Mercedes ma, ma w pierwszej serii mm, trzybiegową skrzynię i wydawałoby się, kiedy, kiedy jakby o tym się myśli czy, czy słyszy, że to jest właściwie, to nie ma racji bytu, jak się tym jedzie. Okazuje się, że, że można jechać, to jedzie całkiem fajnie. Ma trzy długie biegi i właściwie, kiedy normalnie jeździmy, w ogóle nie czujemy, że to są tylko trzy biegi, bo ani nie do końca wiemy, kiedy one się e, zmieniają. One, skrzynia pracuje bardzo płynnie, jest to, jest to taki klasyczny hydraulik, niezasterowany absolutnie niczym, może poza, poza kickdownem, który tak rzeczywiście trzeba, e, trzeba wykonać. Jest płynnie i fajnie. Kiedy czujemy jakiś niedostatek przełożeń? Ewentualnie w momencie takiego ostrego ruszenia, kiedy chcielibyśmy, nie wiem, popiszczeć kołami, to jest praktycznie niemożliwe w tym samochodzie. I możemy teoretycznie czuć to na biegu jakby ostatnim, w trakcie szybkiej jazdy, kiedy ewidentnie to, co ja w niektórych innych filmach piętnuję bardzo w starych samochodach, a szczególnie w Mercedesach, ten brak nadbiegu, brak tego kolejnego, ostatniego biegu. Skoro mówię przy skrzyni manualnej, że jest brak e, biegu piątego, to co dopiero mam powiedzieć, kiedy biegi są trzy. Ale o dziwo, o dziwo, samochód ten ma, ma coś w rodzaju nadbiegu. Mianowicie, e, mianowicie, bo skrzynia, jak sprawdzałem przełożenia, to, to, to ostatnie przełożenie ma jeden do jeden, czyli, czyli jakby brak nadbiegu. Jeden obrót wału silnika to jeden obrót wału napędowego, ale producent tutaj ten nadbieg lekki uzyskał po prostu takim dosyć długim przełożeniem e, tylniego mostu i e, to daje nam przy wyższych prędkościach e, swego rodzaju komfort. To znaczy, kiedy jedziemy na przykład sto na godzinę, bo to jest taki dla mnie najbardziej, e, najbardziej taka, jakby dla wszystkich taka symboliczna prędkość, wtedy sobie sprawdzam właściwie w każdym samochodzie, nawet w nowoczesnym, jaki samochód, jakie, jak, jaką ma prędkość obrotów silnika, po prostu ile ma obrotów przy stu na godzinę. I tak na przykład możemy dojść do jakichś, w ten sposób możemy dojść do wniosków, na ile, na ile ta skrzynia, czy na ile ten samochód jest w jakiś tam sposób nadbiegany, czyli daje nam większy komfort przy wyższych prędkościach i no, bezdyskusyjnie ekonomię, ekologię i właściwie wszystko, co się dalej z tym wiąże. Jak jest przełożenie jeden do jeden, to zauważyłem, że to jest tak, że przy stu kilometrach na godzinę samochód zawsze ma trzy tysiące obrotów, i, i, i czyli to jest jakby taki brak nadbiegu. I powiem Wam, to też taka ciekawostka, jak na początku lat dwutysięcznych jeździłem, jeździłem Peugeotami, to na przykład model czterysta sześć, wówczas bardzo topowy, nowy samochód, miał przy stu na godzinę, pomimo pięciu biegów, właśnie te trzy tysiące obrotów. Jakoś wówczas mi to nie przeszkadzało. Dzisiaj, kiedy na przykład Mercedes klasy E przy stu na godzinę ma tysiąc sto obrotów, no to widzimy, jak bardzo to się na przestrzeni lat e, pozmieniało. No i teraz wracając do tego modelu S L i, i, i trzy, trzy, trzybiegowej skrzyni, to tutaj ten nadbieg rzeczywiście występuje i jadąc, jadąc sto na godzinę mamy dokładnie dwa i pół tysiąca obrotów, czyli krótko mówiąc nie jest tak źle. Dobrze, po tym przy długim troszkę wywodzie na temat skrzyni biegów i przełożenia, ale to jest jakiś taki mój, e, mój, mój, moja chyba obsesja, e, nie wiem właściwie z czego wynikająca, e, mo, może trochę z tego, że patrzę na ekologię i, no i na komfort to chyba każdy patrzy, tylko to co kiedyś, tak jak mówiłem, przy sto szesnastce było jakimś niebywałym komfortem, to, to dzisiaj jest po prostu e, jakimś tam zwykłym stanem rzeczy. Ale powiem kilka słów o silnikach, bo to jest samochód, to jest model, który rzeczywiście tych silników posiadał dosyć wiele, ale to nie dlatego, że nas w jakiś sposób producent chciał rozpieścić i, i od razu zarzucił pełną gamą silnika. To raczej wynika z tego, że auto było produkowane przez osiemnaście lat, czyli taki bez mała niekwestionowany lider w długości. Znaczy liderem nie jest, liderem jest G-klasa, którą produkują od, od prawdopodobnie zeszłego, zeszłej ery, ubiegłej ery, aż po dzień dzisiejszy. Ten model S L R sto siedem był produkowany przez, przez dwadzieścia, przez osiemnaście lat i w związku z tym bardzo ewoluował. I, i jakby dzisiaj z perspektywy tych osiemnastu lat produkcji możemy wyróżnić takie trzy serie samochodów. Jak trzy, no to oczywiście pierwsza, <laughs> druga i trzecia. My dzisiaj jeździmy taką wczesną. We wczesnych były montowane dwie jednostki napędowe, to była trzysta pięćdziesiąt, czyli trzy i pół litrowe V osiem i czterysta pięćdziesiąt, cztery i pół litrowe V osiem, czyli, czyli, czyli to, co, to, co mamy dzisiaj. Dopiero później e, dołączały inne jednostki, bardzo nowoczesna dwa osiem sześciocylindrowa, której ja jestem absolutnie fanem, zawsze to mówię, podkreślam i, i właściwie każdy samochód, w którym można znaleźć tę jednostkę napędową, to jest dla mnie na, na, na dzień dobry czymś, co mnie po prostu podnieca. Uwielbiam ten dźwięk i, i, i taką, taki rozsądny kompromis pomiędzy ekonomią a osiągami. I oczywiście o ekonomii w starych samochodach, w klasycznych samochodach, które, które są jakby wielkolitrażowe, to nie ma, nie ma żadnej mowy. Też zawsze o tym wspominam. Natomiast no, jakby dla nas, fanów i miłośników motoryzacji, musimy, musimy przez chwilę jakby o tym nie myśleć, zapomnieć i napawać się no, niesamowitym dźwiękiem, e, niesamowitymi osiągami, ale tak jak mówię, niesamowitymi tylko z punktu widzenia czy z perspektywy tych, tych wielu lat, czy, czy lat, w których te auta były sobie współczesnymi, bo, bo, bo na dzień dzisiejszy, wiecie, właściwie każdy samochód jest, jest szybki, każdy jest dynamiczny. No kiedyś to, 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 to było nie do pomyślenia, takie moce sto koni to samochód już był bardzo mocny, a dwieście no to coś absolutnie już niewyobrażalnego, a o więcej nie ma mowy. To wszystko przekłada się rzeczywiście na to, że dzięki temu dzisiaj tymi samochodami możemy jeździć właściwie w ruchu, w ruchu miejskim, w ruchu ulicznym, bez żadnych kompleksów i, i, i właściwie nie, nie, nie być zawalidrogami, jeżeli mówimy o, o, o takich samochodach niegdysiejszej, niegdysiejszej klasy premium. Dla potwierdzenia tego, co mówię, e, może znowu taki króciutki pokaz. Zobaczcie, samochód jedzie, jedzie ile dziewięćdziesiąt na godzinę, czyli, czyli jakby jedziemy z taką prędkością podróżną. Teraz każda właściwie próba przyspieszenia, ja teraz przyspieszę jakby łagodnie, czyli nie prowokując go do redukcji biegu, przyspieszam, daję po prostu gaz do dechy na trzecim biegu i zobaczcie, zobaczcie jak ten samochód swobodnie przyspiesza. I to, no, i to jest właściwie taki już niekończący się strumień mocy, który kończy się tam w okolicach dwustu na godzinę. Ja tego nie zaprezentuję, bo zwyczajnie szanując przepisy ruchu drogowego nie, nie powinno się tego robić. A teraz jeszcze taka króciutka symulacja znowu tych dziewięćdziesięciu na godzinę. Wyobraźmy sobie, że jedziemy po, po, po drodze landowej, nie po autostradzie. Ja tutaj pojadę dziewięćdziesiąt na godzinę i teraz powiedzmy, że chcemy wyprzedzić jakiś samochód. I to teraz zastosuję takie przyspieszenie po prostu z kickdownem, czyli max maxów, wszystko co ten samochód może, proszę bardzo, wciskam gaz do dechy i zobaczcie, co się dzieje. Tak przyspiesza samochód z siedemdziesiątego trzeciego roku. Znowu hamujemy, czyli samochód, który tak naprawdę ma, ma pięćdziesiąt lat. Czyli sami widzicie, że w dzisiejszym ruchu miejskim jesteśmy, jesteśmy szybkim samochodem. No, o czasach jemu współczesnych Chyba nie należy wspominać, bo trudno by mi było w tej chwili znaleźć jakikolwiek samochód, może poza Jaguarem z tych lat, który mógłby się z nim mierzyć. I chyba taki był cel Mercedesa, wypuszczając ten, ten premium, premium cabriolet, roadster, jakkolwiek, jakkolwiek go nazywać. W siedemdziesiątym pierwszym roku, jak wspomniałem wcześniej, premiera, o dziwo nie zajął, był, był trzecim na liście samochodów roku po Fiacie i po Renault, po Fiacie sto dwadzieścia siedem, żeby było śmieszniej, czyli zobaczcie, jakie wówczas były trendy. Fiat sto dwadzieścia siedem zresztą był super samochodem, był, był bardzo nowoczesny i, i swoją epokę, ja przynajmniej tak go jeszcze pamiętam i tak oceniałem, znacznie wyprzedzał. Także Mercedes, który skoncentrował się na tym, aby ten samochód był zbitkiem wszelkiej wówczas najnowszej technologii, od karbowanych tylnych świateł poprzez wzmocnione słupki, mocne silniki, wiele, wiele więcej. Ja tego nie będę wymieniał, bo każdy może to sobie właściwie wyczytać i, i pewnie już czytał albo słyszał. A tutaj nagle Fiat, a ten Mercedes dopiero na trzecim, na trzeciej pozycji. Ale faktem jest, że rynek później bardzo docenił to auto, bo jeśli coś produkowano przez osiemnaście lat, to znaczy, że to coś po prostu się sprzedawało i to coś zwyczajnie chciało istnieć na rynku. Skoro mówiliśmy już o ekonomii, ja właściwie przez chwilkę powiedziałem o ekonomii, to, to teraz taka króciutka konstatacja i, e, i check gauge. <laughs> Zobaczcie, zatankowałem samochód do pełna. Momencik, ja tutaj, bo akurat skręcam, więc trudno operatorowi złapać. Zatankowałem samochód do pełna, skasowałem licznik, mamy czterdzieści dwie mile i zobaczcie teraz wskaźnik paliwa, a naprawdę był podkorek. E, tutaj sześćdziesiąt pięć litrów e, zatankowałem, no to wyobraźcie sobie, e, ile ten samochód pali, skoro właściwie niewiele przejechaliśmy, a jest naprawdę w doskonałej kondycji. To nie jest samochód, który źle pracuje, któremu gdzieś tam coś to paliwo ucieka poprzez brak optymalnych ustawień. To jest auto o stosunkowo niskim przebiegu i rzeczywiście chodzi katalogowo, więc katalogowo mogę Wam powiedzieć, że jeśli jeździmy spokojnie, to powinniśmy zmieścić się w dwudziestu litrach, jeśli, jeśli odrobinę szybciej, to, to dwadzieścia pięć jest właściwie miejską normą i, i trudno jest zejść poniżej, jeżeli próbujemy na autostradzie pokazać, że jesteśmy tak samo szybcy jak, jak inne premium samochody, to, to właściwie trzydzieści litrów więcej. No to, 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 to jest taka niesamowitość, bo, bo patrząc z punktu widzenia jakby takiej wydajności dzisiejszych silników, patrząc z punktu widzenia dzisiejszych silników, to właśnie Passat się tutaj z nami chciał ścigać. Wygraliśmy ten, ten pojedynek. Patrząc z punktu widzenia dzisiejszych silników, to, to aż trudno sobie wyobrazić, gdzie to paliwo może aż mieć taki outlet, żeby, żeby, żeby aż tyle go spalić na sto kilometrów. Okay. Teraz zobaczcie, ile można powiedzieć na temat samochodu cabrio. Tylko dzięki temu, że jest założony dach. To jest niesamowite. Hardtop po prostu zmienia nam cabrio w normalny samochód. To jest naprawdę fajność. Oczywiście to jest jedyna e, zaleta hardtopu, bo, bo, bo wszelkie inne to już są tylko wady. Hardtop jest ciężki, zajmuje dużo miejsca. E, spróbujemy nagrać e, kiedyś jakiś osobny filmik pod tytułem Montujemy hardtop bądź hardtopy. E, to jest, e, ja osobiście tego nie cierpię. Już pomijam fakt tych kilkudziesięciu kilogramów, pomijam fakt skomplikowaności, pomijam fakt, jak bardzo łatwo uszkodzić jest nadwozie samochodu. E, no i to, co później z nim zrobić, tak? Bo on gdzieś powinien się znaleźć. Wiecie, że garaż jest z reguły na wielkość samochodu, no to jeżeli wstawiamy samochód, to gdzie ten postawić dach? Z drugiej strony no, nie możemy go za każdym razem zakładać i zdejmować, bo, bo to jest minimum dwie osoby są do tego potrzebne. Tyle, tyle na temat hardtopu. Poza tym, słuchajcie, jak się jeździ? Odpowiedź, jak się jeździ? Normalnie. Właśnie się złapałem na tym, że przed chwilką pomiędzy ujęciami zagadaliśmy się tutaj z Jędrzejem, zaczęliśmy rozmawiać o, o, o zaczęliśmy od samochodów, a przeszliśmy na inne tematy i właściwie złapałem się na tym, że pomimo iż, iż przejeżdżam przez, przez miasto, znajduję się w ruchu miejskim, to kompletnie zapomniałem, że prowadzę pięćdziesięcioletni samochód. To jest niesamowite. Jeśli się spojrzy przez ten pryzmat i jakby doceni, bym powiedział, geniusz konstruktorów. Wiecie, pięćdziesiąt lat to jest kawał czasu, naprawdę kawał czasu, a przecież żeby coś zostało wyprodukowane pięćdziesiąt lat temu, to musiało zacząć być projektowane jeszcze kilka lat wcześniej i bynajmniej nie pomagały przy tym komputery. To jest niewiarygodne, jak musiał czuć się ówczesny właściciel takiego samochodu, jak inaczej, jak ikonicznie. Ja właśnie rozmawialiśmy na ten temat, że Jakby Jędrzej zwrócił uwagę, że nowy samochód S L dzisiaj, no to jest jakaś też niesamowitość i, i on dysponuje mocami, jakimi niegdyś tylko super samochody, ale tak poza tym jest właściwie w prowadzeniu taki, taki, taki normalny, tak? Ale kiedyś, kiedy, kiedy w, w siedemdziesiątym pierwszym roku ktoś szczęśliwie odbierał Warszawę z Polmozbytu, o Syrence nie wspomnę, o Fiacie nie wspomnę, czy nawet o Oplu, no to, no to ten samochód to właściwie to był inny świat. To nie było deklasacja, tylko to był najzwyczajniej inny świat. Skoro powiedziałem już coś o silniku i, i dosyć sporo o skrzyni biegów, to jeszcze warto, żebym wspomniał na temat zawieszenia, bo to jest jakby taka kolejna niesamowitość, aczkolwiek jakby nie generalizująca. Nie mogę powiedzieć, że te wszystkie samochody były komfortowe, bo wersje europejskie były takie typowo sportowo nastawione i e, przynajmniej, przynajmniej e, jakby tutaj bardzo się wyczuwa, że to jest europejskie zawieszenie, ale amerykańskie wersje to są naprawdę poduszkowce. W tej chwili jadę po bardzo nierównej drodze, po bruku i muszę Wam powiedzieć, że po prostu ten samochód, ten bruk e, połyka. On powoduje to, że my ten bruk widzimy, a właściwie go nie czujemy. Jest zwarty, jest miękki, wybacza nasze gapiostwo za każdym razem, kiedy nie zdążymy ominąć jakiejś dziury w jezdni. To jest naprawdę coś niesamowitego. Oczywiście dla komfortu to jest potężna zaleta, dla szybkiej i sportowej jazdy to, to, to już absolutnie nie, bo, bo ta miękkość na zakrętach powoduje, że ten samochód dosyć mocno się wykłada i muszę powiedzieć, że próbując gdzieś tam jakichś drobnych wariacji czy popisów i szybszych przejazdów, to, to, to nie czuję się zbyt pewnie na łukach, ale to może też dlatego, że nie jestem jakimś szczególnie kierowcą o sportowym zacięciu. Adrenalinę uwielbiam, ale nie tego typu, nie wynikającą z prędkości i, i, i byciu na krawędzi, znaczy życiu na krawędzi, bo też trzeba pamiętać, że w jak dobrym stanie nie byłby samochód, to mimo wszystko, jeśli jakieś urządzenie ma pięćdziesiąt lat i niesie nas, i niesie nas z prędkością kilkudziesięciu czy ponad stu kilometrów na godzinę, to mimo wszystko trzeba brać pod uwagę, że pięćdziesięcioletnia technika może zawieść, że skuteczność hamulców jest inna, tłumienie zawieszenia. Wiecie, jest tyle rzeczy, tyle właściwie tysięcy jakichś drobnych powodów, które mogą złożyć się na, na jakiś bardzo nieprzyjemny incydent. Trzeba o tym zawsze pamiętać. Ja przestrzegam, a jeżeli komuś, kto jedzie sto na godzinę, nawet nowoczesnym samochodem, wydaje się, że, że jedzie Przepraszam, wydaje się, że to jest niezbyt szybko, bo jest cicho, bo jest komfortowo. To wiecie co, jak będziecie na przykład tankowali albo robili sobie przerwę na parkingu przy autostradzie, a szczególnie przy niemieckiej autostradzie, popatrzcie chwilę na tę autostradę i zobaczcie, jak te samochody suną, jaki to jest huk, jaki to jest potworny, potworny huk, jakby i hałas. To te, te samochody są jak pociski. W tym samym momencie, kiedy taki samochód przejedzie koło nas, poruszając powietrze i, i targając bez mała nami, pomyślcie sobie, że kierowca siedzi w środku, bez mała w ciszy i sobie słucha radia lub rozmawia z zaprzyjaźnioną osobą. No okej, ale w momencie, kiedy coś pójdzie nie tak, kiedy coś na tej drodze się znajdzie albo, nie wiem, zwyczajnie coś zawiedzie, no to ten, ten, ten komfort zamienia się w, w, w czasami niestety w, w bezmiar tragedii. I zawsze, zawsze jakby przestrzegam i, i szczególnie przy samochodach klasycznych, czy nawet youngtimerach, które, które zwyczajnie pokazują, że, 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 że mogą być szybkie, ale proszę zawsze pamiętać, ile tak naprawdę te samochody mają lat i ile potencjalnie poza radością również niebezpieczeństw e, może się e, wiązać z, z eksploatacją. W tytule tego odcinka jest Mercedes R sto siedem nie cabrio, więc wypada mi coś powiedzieć adrem tego tytułu. Jaki jest Mercedes R sto siedem nie cabrio? Twardy? Wiecie co? Zwyczajny. Naprawdę można zapomnieć, że to jest kabriolet. I to jest chyba fajne, to jest niesamowite i to jest prawdopodobnie zarezerwowane właściwie tylko dla ówczesnych Mercedesów. Inne firmy, które robiły kabriolety, to, to robiły po prostu kabriolety. Mercedes zrobił kabrioleta, bardzo drogiego kabrioleta, bardzo fajnego kabrioleta i jednocześnie w cenie dał opcję posiadania normalnego samochodu, właściwie nienormalnego samochodu, sportowego roadstera. I jestem przekonany, że im się to udało. Jestem przekonany po tych pięćdziesięciu latach. pięćdziesięciu latach samochodu, którym jedziemy, jestem przekonany, że im się to po prostu udało. Więc jak ktoś nie chce cabrio, to nie cabrio.